Hehe, odcinek. Mama mówi do dziewczynki. Córciu, wychodzę, ale ty nie słuchaj radia, nie otwieraj drzwi i nie odbierz telefonu. Dobrze, mamo. Mama wyszła. Dziewczynka słyszy telefon. Halo? Jestem na twojej ziemi. Dziewczynka się przestraszyła. Poszła zjeść kanapkę. Włącza radio. Jestem w twoim bloku. Dziewczynka się przestraszyła. Pobiegła do pokoju. Dzwoni telefon. Jestem przy twoim domu. Dziewczynka się przestraszyła, poszła otworzyć drzwi. A tu widzi pasta Colgate. Koniec.